Projekt Cyberbezpieczeństwo z Minecraftem. Lekcja szósta. Dla studentów od pierwszego do czwartego roku. Bezpieczeństwo oprogramowania. Sprzęt i oprogramowanie działają w naszej codzienności cicho, lecz potężnie. Pomagają studiować, tworzyć projekty, przechowują dane i łączą nas z zespołami. W tej lekcji spojrzymy na oprogramowanie nie tylko jak na narzędzie, lecz także jak na podatny ekosystem, który trzeba świadomie pielęgnować. Ważne jest zrozumienie, że zaufane źródło i regularne aktualizacje to nie formalność, lecz realna ochrona przed nieprzewidzianymi konsekwencjami dla kont osobistych i akademickich. Lekcja została zaprojektowana jako jasne wskazówki, krok po kroku, po krajobrazie bezpieczeństwa oprogramowania. Każda część zaprosi nie tylko do praktycznych aktywności, ale też do krótkiego zatrzymania się na refleksję, kiedy wygoda zamienia się w ryzyko i jak podejmować odpowiedzialne decyzje w środowiskach studiów, pracy i wspólnych projektów. Takie wytyczne pomogą ukształtować spójną praktykę bezpieczeństwa, którą później omówimy i wdrożymy w zespołowych ustaleniach. Aktualność tematu wynika z tego, że programy i ich aktualizacje zmieniają się szybko, a błędy lub luki bezpieczeństwa mogą dotknąć każdego. Dla studentów oznacza to, że każde pobranie i każde kliknięcie ma konsekwencje, nie tylko dla jednego urządzenia, lecz dla całego ekosystemu uczelni, wspólne dyski, kanały komunikacji. Lekcja pomoże odróżnić zaufane oficjalne źródła od ryzykownych, szybkich rozwiązań. Zadania zostaną przygotowane tak, byście potrafili zauważać symptomy, nazywać ryzyka i planować bezpieczne kroki. Bez technicznej paniki, za to z jasnym schematem, co robić i dlaczego. Uwaga skupi się na prewencji i zorganizowanej reakcji, aby decyzje były przewidywalne i możliwe do powtórzenia.
Część praktyczna jest nastawiona na podejmowanie decyzji. Będziecie zachęcani do rozpoznawania ryzykownych propozycji i wybierania najbezpieczniejszych działań, nie ograniczając się do samych procedur technicznych. Aktywności skłonią do oceny alternatyw, ważenia konsekwencji i opierania decyzji na wiarygodnych źródłach. W ten sposób rozwijamy umiejętność działania spokojnie, racjonalnie i odpowiedzialnie. Dla prowadzących ta lekcja stwarza możliwość połączenia aspektów technicznych z logiką decyzyjną i odpowiedzialnością wspólnotową. Możecie uzgodnić jasne zasady reagowania oraz wspólnie uczyć się oceny źródeł i praktyk udostępniania w projektach grupowych. Dyskusje podkreślają odpowiedzialność. Ważniejsza niż pośpiech jest krytyczna ocena źródeł i wspólne ustalenia dotyczące działania w społeczności. Będziemy rozwijać świadomość, że bezpieczeństwo oprogramowania wynika z codziennych praktyk i reguł, a nie tylko z wycinkowej wiedzy technicznej. Cel ostateczny – nauczyć się zadawać właściwe pytania, oceniać konsekwencje i wybierać drogę ostrożności, zamiast ślepo ufać wygodzie. W trakcie nauki poznamy wskazówki, które można zastosować w sali, w domu i w przyszłości. Na zajęciach będzie zadanie dotyczące pobranego, podejrzanego programu, który okazuje się wirusem komputerowym. Scenariusz przedstawi symptomy, które należy zauważyć i omówić.
Wykonując zadania, zachęcamy do rozważenia, jak bezpiecznie zareagować na taką sytuację w kontekście uniwersyteckim. W ten sposób akcentuje się prewencję i nawyk ostrożności. Ten temat skłania do refleksji nad kruchością technologii i naszą rolą w tym obszarze. Omówienie nie tylko ujawnia zagrożenia, lecz także pomaga zrozumieć, co możemy kontrolować codziennymi decyzjami. Taka perspektywa kształtuje myślenie prewencyjne, którym warto dzielić się w grupie, projektach i w domu. Uczestnicy będą zachęcani do analizy, w jaki sposób wirusy mogą szkodzić informacjom przechowywanym na komputerze oraz we wspólnych przestrzeniach uczelni. To pozwoli zrozumieć skalę ryzyka i dlaczego ostrożność jest ważniejsza niż wygoda.
W części refleksyjnej proponujemy zastanowić się, jak nasze działania w sieci wpływają nie tylko na nas samych, lecz także na innych, których dane chronimy lub z którymi się nimi dzielimy. Warto również omówić, jak stałe aktualizacje i narzędzia bezpieczeństwa pomagają zapobiegać wielu znanym zagrożeniom. W kolejnym zadaniu trzeba będzie przywrócić łączność i zaktualizować niezbędne programy. Nauka obejmie tu logikę podejmowania decyzji i współpracę, a nie tylko działania techniczne. Dla prowadzących to okazja do zachęcenia do refleksji nad porządkowaniem kroków reagowania na incydenty i ustalaniem priorytetów. Ważne jest podkreślenie, że bezpieczna reakcja zaczyna się od jasnego zgłoszenia i poszukiwania pomocy. Studenci powinni wiedzieć, do kogo się zwrócić i jak precyzyjnie opisać zaobserwowany problem. W dyskusjach zachęcamy do omówienia kopii zapasowych i prostych sposobów bezpiecznego przechowywania ważnych plików. W ten sposób rozwijamy nie tylko umiejętności techniczne, lecz także zorganizowaną, spokojną kulturę reagowania. Zachęcamy również do zastanowienia się, po czym rozpoznać, czy program jest autentyczny, czy może kryć w sobie wirusa.
Proponujemy omówić oznaki budzące podejrzenie, dlaczego warto krytycznie oceniać każde pobranie i czym różni się oficjalne źródło od ładnie wyglądającego, lecz niewłaściwego. Zadania zapoznają także ze scenariuszem inspektora licencji oraz z usuwaniem starych plików. Studenci są zaproszeni do refleksji nad gospodarowaniem zasobami cyfrowymi. Biorąc udział w dyskusji, studenci mogą porównać różne doświadczenia, zrozumieć różnice i wspólnie wybrać to, co najlepiej sprawdza się w ich codzienności. Taki proces zbiorowy może tworzyć bezpieczniejsze środowisko i zmniejszać ryzyko wynikające z indywidualnych decyzji. Refleksja na zakończenie lekcji może być konkretna i skuteczna. Nie tylko omówić, ale też uzgodnić jeden czy dwa proste kroki. Takie ustalenia pomagają przenieść idee z dyskusji do codziennej praktyki i obserwować ich efekt w czasie. To wzmacnia indywidualną i zbiorową odpowiedzialność za bezpieczeństwo przestrzeni cyfrowej na uniwersytecie. Projekt Cyberbezpieczeństwo z Minecraftem. Na realizację projektu przeznaczono kwotę pięćdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia pięć euro i osiemnaście centów, finansowaną ze środków programu Cyfrowa Europa Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego dwadzieścia pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt dziewięć centów oraz współfinansowaną ze środków ogólnego finansowania Republiki Litewskiej dwadzieścia pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt dziewięć centów. Pakiet lekcji można pobrać z podanej strony internetowej.